Miałaś pokazy mody swoim występem. A czy miałaś okazję obejrzeć któryś z pokazów i zastanowić się, która kolekcja najbardziej ci się spodobała?
Oczywiście, ponieważ jakby moda to jest też taka moja druga pasja, więc od razu tylko po występie od razu usiadłam na widowni i obejrzałam wszystkie pokazy. No i za serce ujął mnie najbardziej chyba pokaz Boho Boko, naprawdę piękne projekty.
Śpiewasz od dawna, ale jakoś mało cię w radiu, mało cię w telewizji. To taka taktyka specjalna, czy po prostu nie masz szansy przebić się w showbiznesie?
To znaczy kwestia jest tego, że muzyka, którą wykonuję, to jest muzyka klubowa. Ja bardzo dużo koncertuję, jakby na to stawiam. Wywodzę się z klubów, to jest takie moje miejsce, gdzie ja mogę się pokazać. Prawda też jest taka, że jakby nie zabiegam o to, aby gdzieś tam na siłę, gdzieś tam siebie pokazywać, tak jak mówisz, w telewizji. Natomiast myślę, że jakby moją mocną stroną i moją mocną siłą jest koncerty. Ja w zeszłym roku zagrałam około 200 koncertów. Każdy weekend jestem w innym mieście w Polsce. W najbliższy weekend pojawię się na przykład w Dublinie, zostałam zaproszenie z Irlandii, aby tam ze swoim klubowym setem wystąpić. Także muzyka, którą wykonuję, nie jest do końca muzyką najbardziej pożądaną w telewizji, czego bardzo żałuję. Natomiast obecnie pracuję nad płytą, rozpoczęła się współpraca z nowym managementem i te utwory będą już troszeczkę bardziej radiowe, chociaż także z nutką klubową, czyli tego sznytu, który najbardziej lubię.
A powiedz mi, czy epatowanie golizną pomaga zaistnieć w showbiznesie?
<laughs> Czy pomaga? Nie wiem, ja nie jestem zwolenniczką tego tematu. Chociaż jeżeli za tym idzie jakiś talent, za tym idzie jakieś umiejętności, to ja nie mam problemu, jeżeli jest piękna kobieta, ma jakby czym się pochwalić, dlaczego nie, ale niech za tym idzie talent. Nie mam z tym problemu. To na przykład pokazują gwiazdy zagraniczne, jak Beyoncé, Rihanna, ale to są kobiety, które świetnie śpiewają, świetnie tańczą, potrafią się ruszać, przy okazji oczywiście są skąpo odziane, ale za tym idzie poparty talent. Jeśli to jest, kompletnie mi to nie przeszkadza, zwłaszcza że lubię i doceniam piękne kobiety, także...
A kogo najbardziej z artystów cenisz, jeżeli chodzi o polski showbiznes?
Z polskich artystów myślę, że Kaja jest dla mnie takim guru, jeśli chodzi o muzykę, dlatego że sama pisze, sama tworzy, ma niesamowity band. Jeżeli chodzi o warsztat wokalny, to na pewno Edyta Górniak. Jest trochę tych artystów, którzy są wartościowi w Polsce i warto ich docenić.
A nie zazdrościsz im tych wielkich karier?
Wiesz co, dlaczego mam zazdrościć? Jakby ja idę pomału swoją drogą. Oczywiście łatwo by było pójść na imprezę, na przykład taką jak dzisiaj, pokazać pupę i po prostu być jutro mega znaną, popularną osobą, ale po co?
Po co? Wydaje mi się, że gram koncerty, robię to, co robię. Dzisiaj to ja zaśpiewałam dla Państwa, mimo tego, że takiej akcji nie zrobiłam, ani nie miałam, mimo tego, że wiele razy może mogłam. I jakby to mi wystarcza. Pracuję nad swoją płytą. Myślę, że niedługo przyjdzie taki moment, kiedy zaskoczę utworem, zaskoczę płytą, kiedy będę na to gotowa i nie będzie mi potrzebny żaden inny sposób na to, żeby się wypromować. Także spokojnie.
Czyli prawdziwy talent obroni się sam.
Tak uważam. Nawet jeśli to ma być dłuższa droga i potrwa nie 2 dni, ale na przykład kilka lat, nie ma problemu, ja się na to piszę.
Ostatnio hitem stało się rolowanie Nataszy Urbańskiej. A jak ty zapatrujesz się na ten utwór?
Ja powiem szczerze, że jakby no gdzieś tam do końca jakbym nie wzbudził we mnie entuzjazmu pod kątem przesłania, twórczości tej artystki. Natomiast uważam, że jest to, kurczę, niesamowita tancerka, piękna kobieta, ale czekam na coś więcej, bo to jakby mnie nie powaliło, powiem szczerze. Natomiast czekam na coś więcej, bo już to jest na pewno zdolna, zdolna artystka, na pewno.
Na dzisiaj dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Dzięki bardzo.